Drodzy Państwo, no i już pierwsze trzy akcje finału Mistrzostw Polski Simplus Cup 2010 już za nami, ale to co najciekawsze w tym finale, bardzo fajnie obsadzonym, bo przede wszystkim dwukrotne mistrzynie Polski z 2007 i 2008 roku Katarzyna Urban i Joanna Wiatr w czerwonych topach po lewej stronie na Państwa ekranach, no i w białych topach po prawej bardzo utalentowana młodzież Kinga Kołosińska i Beata Gałek.
Proszę Państwa, gdyby trzeba było koniecznie wskazać faworytki tego meczu, to są na pewno nimi dwukrotne złote medalistki Mistrzostw Polski, ubiegłoroczne wicemistrzyni Urban i Wiatr, które prowadzą w rankingu Polskiego Związku Piłki Siatkowej.
Tak dla porządku, Beata Gałek w ubiegłym roku startując w Mistrzostwach Polski już seniorek zajęła czwarte miejsce wspólnie z Darią Paszek, natomiast Kinga Kołosińska też już w seniorskim tu turnieju przed rokiem w Giżycku zajęła trzecie miejsce, grając w parze z Magdaleną Michoń-Szczytowicz.
W tym roku wygrały dwa turnieje Grand Prix w Chrzanowie, a później w Toruniu.
Jedna z najbardziej utalentowanych par, jeśli chodzi o siatkarską młodzież w żeńskiej siatkówce plażowej.
Brawo, każda akcja, drodzy Państwo, to dużo wysiłku i dużo finezji w tym wszystkim.
Jeszcze raz witamy Państwa bardzo pięknie.
Ireneusz Mazur.
Beata Gałek na zagrywce.
I Krzysztof Wanio. No, chyba trudno wskazać faworytów. Doświadczenie na pewno Wiatr i Urban, no ale
Po drugiej stronie talent i niezwykłe umiejętności gry w obronie, jak i również takie czucie gry.
Ale pięknie.
To jest niezwykła cecha, jeśli chodzi o zawodniczki.
Tak trzymać. Cóż to się dzieje, drodzy Państwo?
I tutaj widzimy od samego początku, od pierwszej piłki właściwie w dużym tempie, z ogromną
Naprawdę przepiękne wydanie siatkówki plażowej. 5-2.
Pośpiewajmy sobie Simplus Simplus.
determinacją. Tu widzimy w jakiejś takiej próbie obrony Beatę Gałek.
Asia Wiatr.
Joanna Wiatr. No i zepsuta zagrywka.
Oj, nie wieje, nie wieje, jakby tak powiało, ta piłeczka na pewno za siatki, ale...
Tu pewnie będziemy widzieli częściej zagrywki kierowane na tą niższą z rywalek, czyli na Beatę Gałek, no bo później to wymusza jej obecność w ataku przy siatce.
Simplus, wszyscy.
No z natury ten atak musi być lżejszy, no bo tu znacznie mniej centymetrów niż jej przyjaciółka Kinga Kołosińska.
Na zagrywce MVP ostatnich Mistrzostw Świata do lat 21 w Anglii. Złota medalistka tej imprezy Kinga Kołosińska.
To prawda, natomiast Beata Gałek pokazała już nie raz, jakie posiada umiejętności. Mimo niskiego wzrostu to potrafi zagrać, zaatakować, minąć blok, zmienić rytm ataku. Posiada szeroki taki asortyment zagrań na siatce.
No, tu wrzucona przez Kingę Beata w siatkę. To był raczej ratunek niż próba jakiegokolwiek ataku i bardzo czujnie na siatce Katarzyna Urban.
Tak sobie piłeczka biega, widzicie, robi sobie co chce z tymi zawodniczkami, ale muszą je opanować.
Tak, i 6-3. Przewaga 3 punktów daje jakiś taki spokój w działaniach, ale to jest tylko pozorne działanie, pozorna przewaga.
Muszą ją opanować w tej chwili.
Tu wszystko może się jeszcze zmienić.
Dobrze obroniła, ale zabrakło troszkę chyba siły w tym ataku Katarzyny Urban. Teraz jeszcze raz, piłka za darmo na drugą
Drodzy Państwo.
Mamy talent.
stronę, ale maksymalnie trudny placing, genialna akcja z
Zobaczcie, co wyrabiają zawodniczki na boisku. Nie ma